Często odczuwasz, że niesiesz w sobie coś, czego nie potrafisz wyjaśnić. Jakby istniała siła, wewnętrzne wołanie ciągnące ciebie k jakiemuś wyższemu przeznaczeniu. Jeśli odpowiedziałeś tak, wiem, to nie jest wyobraźnia. Jest to znak, że jesteś jednym z wybranych. A bycie wybranym jest darem, ale też obowiązkiem. Rzadkim darom, który należy chronić z rozwagą, ciszem i dużą mądrością. Problem polega na tym, że nie wszyscy rozumieją, a wielu próbuje sabotażu tego, czego nie mogą zrozumieć. Dlatego pewne objawienia nie powinny być ujawniane po prostu. Istnieje cena za światło, które niesiesz. Istnieje misja czekająca na ciebie. I w trakcie tego materiału dowiesz się, jak ją rozpoznać i chronić. Przygotuj się na patrzenie poza oczywiste. Przygotuj się na odczuwanie siły ochrony duchowej prowadzącej każdy krok. To, co dziś nauczysz się, może zmienić wszystko. I może nawet po raz pierwszy zrozumiesz, że samotność duchowa, którą czujesz, nigdy nie była karą. Zawsze była częścią twojego treningu. Wdechnij głęboko. Pozwól tej prawdzie echać w twoim sercu. Rozróżnianie jest cichą sztuką, którą nie wszyscy opanowują. Gdy jesteś jednym z wybranych, rozróżnianie przestaje być opcją i staje się kwestią przetrwania duchowego. Nie chodzi o osądzanie innych, ale o widzenie poza maskami i pozorami. Wiesz o tym uciśnięciu w klatce piersiowej, które czujesz bez wyjaśnienia przy pewnych ludziach? To nie jest paranoja. To twoje darzenie pracujące, ostrzegające, że tam może brakować prawdy, brakować czystej energii. A ignorowanie tego wewnętrznego wezwania jest jak zdradzać samego siebie. Cel tego, kto nosi tę misję, nigdy nie polegał na podobańcu wszystkich. Kto szuka bezwarunkowej akceptacji, wcześniej czy później kompromituje swoją ochronę duchową. Często droga wybranego nie jest najpopularniejsza. Wreszcie, kto został wezwany, aby robił różnicę, nie może się tracić, próbując sprostać zwykłym wzorcom. Właśnie w ciszy, w dyskrecji, w ostrożnym rozróżnianiu chronisz to, co wszechświat powierzył tobie. To, co jest rzadkie, nie może być eksponowane po prostu. Samotność duchowa jest nieuniknioną częścią tego procesu. Wielu nie zrozumie twoich wyborów, twojego zastrzeżonego sposobu bycia, twoich milczących odmów. Ale rozróżnianie, które niesiesz, jest jak niewidzialny radar, oddzielający to, co jest prawdziwe, od tego, co jest iluzją, to, co jest misją, od tego, co jest odwróceniem uwagi.
Zaakceptowanie tego jest znakiem dojrzałości duchowej. I szczerze mówiąc, nie czekaj na brawa. Prawdziwa mądrość prawie zawsze chodzi w anonimowości, daleko od reflektorów. Zauważysz, że rozróżnianie przynosi jednocześnie moc i odpowiedzialność. Moc widzenia dalej i odpowiedzialność za działanie z mądrością. Wreszcie, nie każda wizja musi być mówiona, nie każda prawda musi być głoszona na głośno. Wybrani rozumieją, że chronienie własnego daru jest częścią swojej misji. I to wymaga odwagi, aby iść dalej, nawet gdy nikt nie aplauduje, nawet gdy samotność ciśnie. Przetrwać, mimo że nikt nie aplauduje, mimo że świat całkowicie sprzeciwia się temu. Następnym razem, gdy twoje serce da ten delikatny sygnał, ten nie do końca wyjaśniony niepokój, pamiętaj, to nie jest kaprys, to rozróżnianie. Rzadki prezent, który należy szanować. Twoja misja zaczyna się i umacnia się każdym razem, gdy wybierasz zaufanie do tego wewnętrznego wezwania, nawet jeśli cały świat próbuje przekonać cię do przeciwnego. Nie wszyscy otrzymują wołanie i to nie jest kwestia ludzkiego zasługi, ale boskiego planu. Wybrał cię, ponieważ niesiesz w sobie coś, czego świat potrzebuje, nawet jeśli jeszcze nie jesteś tego pełnią świadomości. Nie chodzi o doskonałość lub wyższość. Na przeciwnym, często ci, którzy są wybrani, noszą głębokie blizny, stare bóle i niewyczerpaną żądzę prawdy. Te znamie nie są słabościami, są pieczęciami autentyzującymi twoją misję. Kiedy życie cię przytłaczało, kiedy wydawało się, że wszystko się rozpada, to był twój cel formowany. Każda łza, którą płakałeś, była nawodniona nasionami mądrości, które teraz zaczynają kwitnąć. Bóg nie woła przygotowanych, przygotowuje On wybranych. Jeśli czujesz pustkę, która nie może zostać wypełniona, niezręczność, która cię powstrzymuje przed zadowoleniem się mediokrą, oznacza to, że twoja podróż jest specjalna i twoje darzenie powinno być trzymane w tajemnicy, dopóki nie dojrzeje. Wielu myli samotność duchową z karą, ale w rzeczywistości jest to ochrona. Kiedy wszechświat milczy wokół ciebie, to dlatego, że usuwa hałas, abyś słyszał jasno głos swojego powołania. Umiejętność chodzenia samemu jest próbą ognia każdego wybranego i kto przejdzie przez nią, zdobędzie to, co nikt nie może ukraść. Ostre rozróżnienie, głęboką mądrość i niezłomną więź z misją duszy. Ochrona duchowa jest rzeczywista, ale działa ona wraz z twoim świadomym wyborem zachowania się.
Nie wszyscy, którzy błogosławią cię, pragną twojego rozwoju. Nie każda dana dłoń jest bezpieczna dla twojej poufałości. Zostać wybranym oznacza rozumieć, że największe skarby są niewidoczne. To chronić swoje darzenie jak embrion, kruche na początku, ale zdolne do przekształcenia wszystkiego wokół siebie w siłę. I wymaga to stałej czujności. Przy następnej okazji, gdy zapytasz siebie, dlaczego ja, przypomnij sobie, dlatego, że masz coś, co nie może być nauczone w książkach ani kupione na kursach. Coś, co urodziło się z tobą. Coś, co zostało wypolerowane przez czas, ból i miłość. Zostałeś wybrany, ponieważ świat potrzebuje tego, co niesiesz. Teraz spada na ciebie przyjęcie tego powołania lub próba tłumienia tego, kim naprawdę jesteś przez całe życie. Jedną z pierwszych lekcji, które wybrany musi wchłonąć, jest ta: rozróżnienie nie oznacza osądzania. Wygląda prosto, ale granica między jednym a drugim jest cienka jak ostrze noża. Rozróżnienie polega na rozpoznawaniu energii, intencji i wibracji, bez konieczności wydawania wyroku. Czujesz, że coś nie pasuje do twojej misji? Wtedy oddal się. Bez gniewu, bez walki, bez dramatycznego ogłoszenia. Prawdziwe rozróżnienie jest ciche i szanujące. I w ten sposób ochrona duchowa pozostaje silna. Osądzanie natomiast zatruwa. Gdy osądzamy, wchodzimy w częstotliwość dumy i wyższości, która nas oddala od naszego celu. Wybrani nie mają czasu na przechowywanie urazy. Energia musi być skoncentrowana na misji. Jeśli tracisz czas na osądzanie, odwracasz uwagę od tego, co naprawdę ma znaczenie. Dlatego przy następnej okazji, gdy zauważysz coś złego, użyj rozróżnienia, aby zmienić swój kurs, nie aby podnieść flagi wojny. Samotność duchowa często występuje, ponieważ w ćwiczeniu rozróżnienia zauważamy, że wielu z naszych dawnych kręgów nie mieści się już. I to jest w porządku. Nie chodzi o to, by czuć się lepszym od kogokolwiek. Chodzi o rozpoznanie, że pewne wibracje prostemu nie pasują do tego, kim się stajesz. Pozwól każdemu oddaleniu być cichą błogosławieństwem, konieczną czystką dla następnego poziomu twojego powołania. Mądrość polega na chodzeniu z lekkością. Wybór, z kim dzielisz swoją energię, marzenia i podatności, jest aktem ochrony. Pamiętaj, nawet Jezus wybrał, z kim dzielić swoje najświętsze chwile. Nie wszyscy są przygotowani, aby zrozumieć głębię tego, co niesiesz. I to jest w porządku. Nie musisz się tłumaczyć. Musisz tylko wiernie podążać za przeznaczeniem, które ci zostało powierzone. Więc weź głęboki oddech. Przy Następnej okazji, gdy rozróżnienie uruchomi w tobie to żółte światło, uśmiechnij się wewnętrznie i idź w pokoju. Nie musisz nikomu ogłaszać, że zauważyłeś. Twoje milczenie będzie twoją największą ochroną. Twoja misja jest zbyt cenna, aby była szkodliwie zarysowana przez niepotrzebne konflikty. Rozróżnienie to ochrona. I chronienie tego, co jest święte wewnątrz ciebie, jest potężnym sposobem na uhonorowanie powołania, które otrzymałeś. Czy zauważyłeś, że samotność duchowa jest czymś, co pojawia się, gdy potrzebujesz największego wzrostu? W czasie samotności spotykamy się z prawdą o tym, kim naprawdę jesteśmy. Bez dystrakcji, bez zewnętrznych wpływów, tylko ty i wszechświat. Wydawać się ciężkie? Może wydawać się na początku, ale w rzeczywistości jest to jedno z największych prezentów, jakie możesz otrzymać. Samotność, którą wielu boi się, jest w rzeczywistości przygotowaniem do czegoś znacznie większego. Kiedy idziesz samotnie, jest jakby droga została oczyszczona dla objawienia twojej prawdziwej misji. Bez ingerencji innych zaczynasz słyszeć wyraźniej wezwanie, które echa w głębi twojej duszy. Samotność duchowa nie ma na celu ukarania cię. Jest to przestrzeń odrodzenia. W ciszy uczysz się zaufywać swojej intuicji i rozpoznawać znaki wszechświata bez wpływu innych ludzi odwracających twoją uwagę od celu. Często ci, którzy noszą misję większą, wydaje się, że świat na zewnątrz nie rozumie. Czy już próbowałeś podzielić się swoimi marzeniami i spotkałeś obojętności lub nawet sarkazmu? To dzieje się, ponieważ to, co niesiesz, jest zbyt wielkie dla pewnych osób. Sam Jezus przechodził przez to. Wycofywał się, by modlić się samotnie, w poszukiwaniu połączenia ze swoim przeznaczeniem. I to właśnie jest to, co musisz zrobić. Samotność duchowa wzmacnia cię, formuje cię i przygotowuje cię do stawienia czoła każdej burzy z niezachwianą wiarą. Choć może to być trudne, to właśnie ta samotność uczy cię niezależności, zaufania we własną siłę wewnętrzną. Proces rozwoju duchowego wymaga dystansu, ponieważ dopiero wtedy, gdy jesteś samotny, widzisz siebie prawdziwie. I kiedy się zobaczysz, zaczynasz rozumieć, że twoja misja jest unikatowa. W tym milczeniu mądrość zaczyna płynąć z wnętrza na zewnątrz, prowadząc cię do następnego kroku w twojej podróży. Pamiętaj, samotność duchowa nie jest kary. Jest to boska ochrona, abyś mógł ewoluować bez dystrakcji, abyś ponownie połączył się ze swoją misją duszy. Nie jest ona wiecznym towarzyszem, ale raczej etapem przygotowawczym, abyś mógł pewnego dnia być gotowy do podzielenia się swoim darem ze światem. Nie bój się więc iść samotnie. Wkrótce zobaczysz, jak samotność przekształciła się w niezwyciężoną siłę, potężnego sojusznika w twoim procesie rozwoju.
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że po wybraniu otrzymujesz również odpowiedzialność za ochronę tego, co jest twoje? DAR, który niesiesz w sobie, nie jest do eksponowania bez rozwagi. Misja osoby wybranej obejmuje nie tylko odkrycie, ale również zachowanie tego, co jest święte. I aby to zrobić, musisz być czujny na to, co wchodzi i wychodzi z twojego życia. Szukający prawdziwej mądrości wiedzą, że wszystko, co ujawniasz, traci trochę swojej iskry. Dlatego DAR musi być trzymany w tajemnicy do odpowiedniego momentu. Kiedy przyjmujesz wezwanie, nowe zrozumienie się rodzi. Życie, które obecnie prowadzisz, nie jest już tylko o tobie. Twoja misja idzie poza ego. Jest to odpowiedzialność duchowa. Przyjmując to, zaczynasz rozumieć, że nie możesz pozwolić sobie na każdą dystrakcję. Nie możesz otworzyć miejsca dla każdego rodzaju energii lub opinii. Rozróżnienie, które ci zostało dane, musi być ćwiczone z inteligencją, ponieważ chroniąc swój DAR, chronisz również swoją misję. Ta ochrona nie ogranicza się tylko do dystansu fizycznego, ale również do troski o to, co myślisz, czujesz i nawet dzielisz się z innymi. Nie chodzi o ukrywanie, ale o zachowywanie. Jak rolnik, który dbał o swoje nasiona przed tym, jak pozwoli im wykiełkować. Podobnie twoja misja musi być uprawiana z cierpliwością i uwagą, bez pośpiechu ujawnienia swojej mocy przed czasem. Czas Boga nie jest czasem człowieka, a twoja podróż duchowa jest unikatowa, ze swoimi własnymi cyklami i rytmami. Mądrość wybranego polega na tym, aby wiedzieć, że nie musisz szukać zewnętrznego zatwierdzenia. To, co niesiesz wewnątrz siebie, jest wystarczające, aby prowadzić twoją misję. Ludzie w twoim otoczeniu mogą nawet próbować odwieść cię od drogi, ale twoja misja jest trwała. I to jest możliwe tylko wtedy, gdy utrzymujesz bezpośredni kontakt z wszechświatem, z źródłem, które ci woła. Ta stała łączność jest tym, co gwarantuje, że twoja misja nie zgubi się po drodze. Więc pytanie, które pozostaje, to: jesteś gotów bronić swojego dobra? Czy masz na sobie siłę, by iść pewnie, wiedząc, że twoja misja jest większa niż każda przeszkoda? Mądrość jest twoim sprzymierzeńcem, rozsądek jest twoim tarcza, a twoja wiara jest kluczem do zagwarantowania, że to, co zostało powierzone tobie, nigdy nie zostanie stracone. Zauważyłeś, że w trakcie tego materiału wezwanie stało się jasne, prawda? Misja, którą niesiesz, nie ma być tylko rozumiana, ale żyta z mądrością, rozsądkiem i przede wszystkim ochroną. Podróż osoby wybranej nie jest łatwa, ale jest unikatowa, a z każdym krokiem zbliżasz się bardziej do swojej prawdziwej istoty. Wszystko, czego potrzebujesz, jest już wewnątrz ciebie. Rozsądek, mądrość i siła, by żyć swoją misją z integralnością.
Teraz pytanie jest, co zamierzasz zrobić z tym wszystkim? Jesteś gotów całkowicie przyjąć swój cel? Nie mamy na myśli jutra, ale dziś. O decyzji, która możesz podjąć teraz, by poświęcić się swojemu wezwaniu. Pamiętaj, że chroniąc swój dobór i słuchając głosu twojego serca, nie tylko będziesz honorował swoją misję, ale także będziesz dbać o coś, co zostało dane ci w sposób unikalny i szczególny. Więc wykonaj swoją część. Kontynuuj słuchanie serca, kontynuuj podążanie za śladami wszechświata i nigdy, nigdy nie odchodź od swojego celu. Może być, że droga będzie samotna w niektórych momentach, ale to w tym ciszy znajdziesz swoją prawdziwą siłę. Chronić swoje dobro z odwagą, wiarą i cierpliwością, wiedząc, że odpowiedni czas na ujawnienie pełni twojej misji nadejdzie. Teraz zostawiam ci z pytaniem, które musisz sobie zadawać każdego dnia. Czy naprawdę jestem gotów żyć swoim przeznaczeniem, czy jeszcze czekam na aprobatę czegoś lub kogoś? Jeśli czujesz, że jesteś gotów, daj pierwszy krok teraz. Nie czekaj na idealnego momentu. Idealny moment to teraz, bo twoja misja zaczęła się i razem z nią cały wszechświat spiskuje na twoją korzyść. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, nie trzymaj jej tylko dla siebie. Udostępnij ją tym, którzy również muszą usłyszeć to i pokaż wszechświatowi, że jesteś gotów żyć swoją misją. Polub, zapisz się i włącz powiadomienia, abyśmy mogli podążać razem w tej podróży ewolucji.